Ewa Bukowińska-Sutuła. Pasjonatka rozwoju osobistego, wyznaje zasadę, że kluczem do rozwoju jest wprowadzanie zmian w życiu. Sama nie poprzestaje na zdobytej wiedzy. Wciąż uczy się i stawia przed sobą kolejne nowe wyzwania. Od roku prowadzi własną działalność, gdzie między innymi wspiera rozwój firm, wdrażając rozwiązania poprawiające efektywność oraz współpracuje z sektorem N G O, realizując projekty rozwojowe. Wcześniej przez dziewiętnaście lat menadżerka i specjalista w zakresie zarządzania projektami, zarządzania zmianą w dużej międzynarodowej organizacji. Ewa, scena jest Twoja.
Kilka oddechów. Jestem Ewa. Chciałam dzisiaj podzielić się kilkoma swoimi historiami. Mam nadzieję, że one, tak jak Ola zapowiedziała, będą dla Was inspirujące, może też znajdziecie kawałek siebie. Zacznę od cytatu. Cytat pana Jacka Walkiewicza. Myślę, że może być Wam znany. Jest to mówca też motywacyjny, którego znajdziecie filmy na YouTubie. Psycholog od dwudziestu lat zajmuje się edukacją osób dorosłych. I pan Jacek Walkiewicz powiedział słowa, które cały czas mam w swojej głowie i bardzo często sobie je przywołuję. A brzmią one tak. Jeżeli masz odwagę spróbować czegoś nowego, to możesz się nauczyć zawsze więcej, nigdy mniej. I ja też uważam, że ta odwaga związana jest ze zmianami, z doświadczaniem czegoś nowego, z pokonywaniem swoich granic, z poznawaniem nowych ludzi, tak jak na tym evencie na przykład, no i zrobieniem rzeczy po prostu pierwszy raz w życiu. No i ja opowiem taką historię. Ona się wydarzyła już <laughs> wiele lat temu. To był w zasadzie okres moich studiów. Studiowałam na piątym roku, stacjonarnie, w Wałbrzychu zresztą, na Akademii Ekonomicznej. Właśnie zaczynał się piąty rok moich studiów i dzwoni do mnie kolega z Wrocławia, który tam właśnie zaczął już swoją pracę, był już po studiach i mówi: Ewa, słuchaj, zatrudniają w tej firmie, gdzie ja pracuję, jak chcesz, to przyjeżdżaj. No i właściwie wiele się nie zastanawiając, wsiadłam w pociąg, pojechałam. No i y, rozmowa rekrutacyjna właściwie była tylko czystą formalnością. Okazało się, że dostałam pracę. Piąty rok studiów stacjonarnych, zaczynam pracę. Nie zastanawiałam się, weszłam w to i podejmowałam wtedy spore ryzyko tak naprawdę. Zdawałam sobie z tego sprawę, że będzie pewnie ciężko. Dużo czasu spędziłam jeżdżąc między Wałbrzychem a Wrocławiem, ale w czerwcu dwa tysiące pierwszego roku, kiedy broniłam swoją pracę magisterską, miałam już pół roku doświadczeń w bardzo prężnie rozwijającej się firmie.
I na koncie y, propozycja objęcia stanowiska kierowniczego. No opłacało się. To było, wydaje mi się, że to był pierwszy przejaw takiej mojej odwagi życiowej y, i podjęcia wyzwania i pójścia w kierunku takiego celu, który sobie już trochę wcześniej zaplanowałam. Kolejna moja historia życiowa, <clears throat> może nie do końca taka znowu <laughs> tryskająca odwagą, ale chcę ją opowiedzieć. Ja, świeży kierowca, dwa, trzy miesiące, jadę samochodem, mój samochód pierwszy, oczywiście używany. Jadę sobie z Wrocławia do Kamiennej Góry, w Kamiennej Górze mieszkali moi rodzice. No i nagle niestety samochód się rozłożył, zepsuł się. Stoję na środku drogi i w szczerym polu. Nic nie ma wokół mnie, nie ma żadnych ludzi, nie ma żadnych zabudowań. <clears throat> No przerażenie, co ja teraz mam zrobić? <clears throat> Pierwsze co, oczywiście telefon. Dzwonię do mojego męża, mówię, tragedia, samochód się rozkraczył, ja stoję w środku pola, pomóż mi. A on mówi, no to co, no to podnieś maskę, wyjdź z samochodu, podnieś maskę, pomachaj na samochody, coś ci pomoże. Jak ja się na niego wydarłam? Mówię, jak ty sobie to wyobrażasz? Ja stoję w szczerym polu, przecież za chwilę ktoś zobaczy, jakiś facet podejdzie, zatrzyma się, podejdzie do mnie, mnie tu zgwałci. Jest... Nikogo nie ma, ja nawet nie mam kogo tutaj <laughs> krzyczeć, że mnie nikt nie usłyszy. Rozłączyłam się, zdenerwowana, koniec. Nie, dobra, nie chcę twojej pomocy. Siedzę w tym aucie, czekam. No, nic się nie dzieje. Samochody przejeżdżają, no ale nikt mi nie pomaga, no bo skąd ma wiedzieć, że ja czekam na pomoc? I tak minęło piętnaście minut, pół godziny. Ja zbieram się na odwagę. No i faktycznie doszła do mnie ta świadomość, że to w zasadzie tylko teraz ode mnie zależy, tak? Co się dalej zadzieje. To ja muszę podjąć jakieś działania. Wyszłam z tego samochodu, podniosłam maskę. Jedzie samochód, zatrzymał się, wysiada facet w całkiem takim roboczym ubraniu i idzie w moim kierunku. Mój zboczeniec już jest. <laughs> Oprawca, na którego sobie wywołałam, tak? Po prostu zamarłam. A on podszedł do mnie i się pyta, czy coś się stało, czy mi pomóc. Kurczę, mówię, no samochód się zepsuł. <laughs> On mówi, jestem mechanikiem, to mogę sprawdzić, nie? Pogrzebał, powiedział, że dwadzieścia minut stąd ma warsztat, pojedzie, wróci, tam mi wymieni jakąś część i, i powinno się udać. No i tak się stało. On pojechał, wrócił, wymienił mi część, ja odjechałam szczęśliwa.
I co? Ta historia tak naprawdę, ja ją trzymam w swojej głowie i dlatego się ją tutaj dzisiaj dzielę, bo ona mnie wiele nauczyła. Ta historia nauczyła mnie po pierwsze, że jeżeli ja nie wykonam żadnego działania, to nic się nie zmieni. Po drugie, ludzie, którzy nawet są wokół mnie, oni naprawdę mogą mi pomóc, tak? Oni mają dobre intencje <laughs> zazwyczaj. Więc wszystko tkwi w mojej głowie i w moich przekonaniach, które powodowały, że ja sobie dobudowywałam te negatywne scenariusze i te blokady na, naprawdę często są w głowie i to warto po prostu od, o, odsunąć je trochę na bok, pomyśleć tym pozytywnym scenariuszem i, i uda się. I teraz kolejna historia y, trochę z y, dziedziny sportu. Ja generalnie sportsmenką raczej nie jestem, <laughs> ale był taki etap mojego życia, kiedy zdecydowałam, że będę biegać, żeby schudnąć. No i podjęłam takie wyzwanie, na początku tam jeden kilometr, dwa kilometry, uszkodziłam sobie w międzyczasie nogę, ale miałam na tyle swojego, swojej motywacji, że się zregenerowałam i biegałam dalej. Pojawiła się taka szansa, żeby wziąć udział w biegu firmowym, który odbywa się we Wrocławiu co roku. Zachęcam. I tam biegnie się cztery razy po pięć kilometrów. Ja biegłam ze swoim zespołem, to też była bardzo fajna integracja. No i okazywało się, że mi się to udaje, tak? Że te pięć kilometrów jest w moim zasięgu, ja jestem w stanie tego dokonać. Oczywiście po tam trochę, trochę wcześniejszych próbach. No i wtedy pojawił się taki pomysł w głowie, żeby spróbować więcej. Koleżanka zresztą mnie zachęciła do dziesięciu kilometrów. Powiedziała, chodź się zapiszemy, w Trzebnicy jest taki bieg sylwestrowy na dziesięć kilometrów. No ja w zasadzie czemu nie? Okej, no to się zapisujemy. Zawsze jak już tak właśnie, ja tak miałam, że jak już gdzieś jestem zapisana, no to to już mnie bardzo motywuje, bo ja mam cel. No, ale to był grudzień, tak? To nie jest tak, że w grudniu się wychodzi szczęśliwym, idzie się biegać i, i wszystko sprzyja. Tylko no niestety jest zimno, jest ciemno wcześnie, e, więc e, tych treningów no tak nie miałam zbyt wiele. Tak tydzień przed tym biegiem sylwestrowym się już trochę bardziej zmobilizowałam. Pobiegłam może tam na treningu z dwa razy po te swoje pięć kilometrów. Nie dawałam rady więcej. <laughs> No ale w dniu swojego biegu na, na dziesiątkę stawiłam się, e, stawiłam się tam na starcie, pełna energii, pełna takiego pozytywnego też myślenia e, i podjęłam to wyzwanie. No i wystartowałam. I wtedy sobie myślałam tak, no dobra, no to dziesięć kilometrów to jak będę miała jakiś problem w trakcie, no to najwyżej przejdę kawałek. No jak będę bardzo zmęczona, to, to najwyżej tam odpocznę i, i spróbuję dalej przejść lub przebiegnąć. Finał był taki, okazało się, że ja przebiegłam te dziesięć kilometrów Do mety dobiegłam naprawdę cała szczęśliwa, ale nie to było najważniejsze w całej tej historii. Najważniejsze było to, co powiedziała do mnie moja przyjaciółka. Zadzwoniłam do niej, powie-, powiedziałam jej o tym, że przebiegłam te dziesięć kilometrów, a ona mówi: Ewa, teraz to już możesz wszystko. I ja te słowa, uwierzcie, mam do dzisiaj w swojej głowie i wierzę w to, że postawiłam sobie cel, osiągnęłam go, on był ambitny, ja nie zrobiłam na treningu nigdy dziesięć, dziesięciu kilometrów, osiągnęłam go, a ludzie, którzy mnie otaczali, powiedzieli: teraz to już możesz wszystko. I mam takie wrażenie, że to mnie odblokowało, że to spowodowało, że ja naprawdę w to uwierzyłam. Ja mogę wszystko, a właściwie co, co sobie wymyślę, postawię ten cel, to prawdopodobnie się uda. Muszę po prostu chcieć i wykazywać własną, własną taką inicjatywę. I teraz chcę powrócić do pana Jacka Walkiewicza, którego zacytowałam na początku. I chciałam wam powiedzieć, jak pan Jacek Walkiewicz definiuje, co to jest odwaga. I on mówi tak, że odwaga to są cztery rzeczy. Po pierwsze, to jest zaufanie do siebie. I tutaj właśnie tych, myślę, w tych moich historiach to już trochę wybrzmiewało, że pojawiło się coś takiego jak ufam sobie, okej, przewrócę się, to poleżę i wstanę i pójdę dalej. A jak nie wstanę, to poleżę, odpocznę i znowu wstanę i pójdę dalej. Takie zaufanie do siebie. Druga rzecz to podjęcie ryzyka. I to ryzyko naprawdę nam towarzyszy właściwie zawsze, podejmując nowe wyzwania, tak? Nie wiemy, czym to się skończy. Natomiast no, kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, tak? Więc może warto to ryzyko jednak podjąć. Jeżeli się nie uda, wyciągnąć wnioski. Ja też miałam takie historie, że coś się nie udało, ale wyciągałam wnioski, korygowałam i na bazie tych wniosków próbowałam kolejny raz. Trzecia rzecz, o której mówi pan Jacek Walkiewicz, co to jest odwaga, to jest podjęcie decyzji. I to jest bardzo ważne, bo mamy taką tendencję do odkładania rzeczy, do niepodejmowania tych decyzji. A tak naprawdę w sumie no, decyzja nas popchnie, tak, w kierunku działania i odkrycia może czegoś, co jeszcze w sobie nie znamy, albo doświadczenia czegoś nowego. I teraz te decyzje często tak naprawdę udają nam się te projekty, które realizujemy sercem. I warto się zastanowić, tak, czego ja chcę, co mnie cieszy, co, jakie ja mam potrzeby i kierując się tym, ta decyzja nawet łatwiej zostanie podjęta. I ostatnia rzecz to zaangażowanie, czyli jak już wchodzę w to, podejmuję ryzyko, zaczynam działać, to, to działam naprawdę, to wchodzę w to pełnią siebie.
I to jest właśnie odwaga. I ja chciałam jeszcze powiedzieć o swoim życiu zawodowym trochę, bo ja dziewiętnaście lat spędziłam w jednej firmie. I tu można powiedzieć, no to co to za zmiany, tak? dziewiętnaście lat w jednej firmie. Tylko że ja przez ten czas podejmowałam bardzo wiele róż-, bardzo różnych działań, które mnie tak co roku praktycznie pchały w coś nowego. Oprócz tego, że pracowałam na etacie, to y, <clears throat> właściwie bywałam, jeździłam na wszystkie wydarzenia, które działy się w okolicy, na eventy tego typu, na konferencje, na spotkania ludzi, którzy byli z mojej branży. Ja zajmowałam się zarządzaniem projektami i są organizacje, które właśnie zrzeszają menadżerów projektów, gdzie można się trochę doszkolić, zdobyć certyfikaty, ale po prostu porozmawiać z ludźmi, wymienić się wiedzą, doświadczeniem, nawiązać nowe relacje. I ja bardzo często bywałam w takich właśnie, w takich miejscach i y, poprzez to, że y, tam byłam, po-, pojawiła się taka okazja, żeby mm, zgłosić, y, był konkurs na najlepiej zarządzany projekt. No i ja oczywiście niewiele myśląc od razu zdecydowałam, nie no to my w firmie robimy takie super projekty, że zgłaszamy się w tym konkursie. Od razu tam pobiegłam do swojej firmy, do, do ki-, do kilku menadżerów, opowiedziałam o pomyśle, ale oni tak trochę sceptycznie, nie no gdzie będziemy tam gdzieś szli, pokazywali swoje projekty. Ale naciskałam, mówię, kurczę, no to jest, my robimy naprawdę fajne rzeczy, pokazujmy je. Poza tym jest taka wartość, że oni ocenią nasz projekt i dadzą nam informację zwrotną. Może my jeszcze mamy coś do skorygowania, coś można robić jeszcze inaczej, bardziej sprawnie. <clears throat> No i przekonałam jednego menadżera i on po-, był jakby też twarzą tego projektu, przekonałam, żebyśmy wystartowali w tym konkursie. Okazało się, że nasz projekt bardzo dobrze wypadł, zostaliśmy s-, srebrnym laureatem tego konkursu. I to też dawało mi taką wiarę, taką siłę. Tak wyszłam gdzieś na zewnątrz, zaczęłam pokazywać, co ja w ogóle robię zawodowo. Okazało się, że całkiem fajne, idę w to dalej. I teraz to, to wszystko się działo jednocześnie pracując, y, na etacie. <clears throat> W kolejnych, w kolejnych latach, można powiedzieć, działo się tego coraz więcej. Ja już potem poszłam jako asesor oceniać jeszcze inne projekty w innych firmach, co też powodowało, że ja weszłam w jeszcze inne otoczenie, jeszcze inne środowisko. Potem zdecydowałam, że swój dział pokażę też, co robimy na zewnątrz. Też wzięliśmy udział w takiej publicznych, można powiedzieć, prezentacjach działów, które zajmują się zarządzaniem projektami. I teraz po co ja to wszystko opowiadam? To jest, chciałam wam pokazać, że to jest pewien sposób, ja sobie znalazłam taki sposób na to, żeby nie tkwić, nie być tylko w etacie, tak? Nie pracować tak jak w firmie się przychodzi, tak, do pracy, robię swoje od do, tylko byłam cały czas w zmianie. Cały czas sama prowokowałam sytuacje, które pchały mnie do przodu, coraz dalej, coraz dalej, dawały mi siłę. Oczywiście po drodze wyciągałam wnioski, korygowałam i, yy, i wdrażałam je też w życie. No i przyszedł taki moment po tych dziewiętnastu latach, że tak sobie pomyślałam i tu chyba pojawiło się to zaufanie do siebie i ja sobie pomyślałam, ja już chcę działać sama, chcę y, otworzyć swoją działalność. To było zawsze moim marzeniem <clears throat> i odeszłam z etatu. Odeszłam z tego miejsca, gdzie było no, wygodnie, tak? Gdzie była stała pensja, y, znane środowisko. Odeszłam i podjęłam to wyzwanie, bo czułam się już taka silniejsza trochę i podjęłam to wyzwanie, żeby rozpocząć na własną rękę. I dzisiaj <clears throat> prowadzę działalność, właściwie pracuję bardzo dużo z sektorem N G O, prowadzę projekty rozwojowe, ale też współpracuję z biznesem. Szkole, do, rozwijam osoby, które są ze mną, pokazując też swoje doświadczenie i metody pracy, które usprawniają biznesy. I, I myślę, że te wszystkie kroki wcześniejsze, które wykonałam, one, one mi dały właśnie tą moc, żebym ja dzisiaj mogła działać już na własną rękę. Na koniec w zasadzie chcę jeszcze powiedzieć o książce, którą tu przyniosłam. Jednej nie pokazałam, ale dobrze, drugą pokażę. pokażę. <clears throat> I to jest książka, która też na mnie zrobiła duże wrażenie w momencie, kiedy na nią wpadłam, a już sam tytuł jest bardzo wymowny. Grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne idą tam, gdzie chcą. <laughs> Na sali są panowie, więc oczywiście <laughs> to może być stwierdzenie uniwersalne, ale zachęcam, zachęcam do tego, żeby mieć marzenia, mieć cele, mówić o nich głośno, mówić też innym, mówić całemu światu, nie bać się tego, wyjść ze schematu i po prostu działać, podejmować, bo wtedy, podejmować działania, bo wtedy okazuje się, że małymi krokami jest, jesteśmy w stanie dojść do tego, co, co nam w sercu gra właściwie i kierować się sercem. E, dziękuję bardzo, życzę wam, e, no, życzę wam powodzenia w zmianach i bądźmy niegrzeczni. <laughs>